Oczy.
Jest.
Słuchajcie, miejsca, które teraz Wam pokazujemy, prawdopodobnie tego nie zobaczycie nigdy na żywca, bo prawdopodobnie nikt z Was nigdy tu nie przyjedzie, ale zwróćcie uwagę na konstrukcję. Pokazywałem Wam coś takiego w Gierłoży, pokazywałem Wam coś takiego na Peenemünde, pokazywałem Wam coś takiego na wyspie Uznam. A to mamy na żywca i jest do naszej dyspozycji. Zwróćcie uwagę ten kanał łączący, który tutaj się znajduje. Ile on ma długości?
piętnaście dwadzieścia metrów.
piętnaście dwadzieścia metrów prowadzi do następnego budynku. Słuchajcie, wszystkie budynki, wszystkie pomieszczenia, każde pomieszczenie, gdzie produkowano materiały wybuchowe, musiały być ze sobą połączone. Tu są baseny, gdzie robiono co? Gdzie on jest?
Nitroceluloza.
Właśnie, nitroceluloza. Nie mam pojęcia, co to jest, ale prawdopodobnie zajebisty materiał wybuchowy. Chodź i teraz ty nam opowiedz historię tych basenów.
Najprawdopodobniej w tych basenach była żelowana nitroceluloza za pomocą nitrogliceryny. Nitroceluloza tamtą windą zjeżdżała na dół, była dostarczana peronem u góry, była <clears throat> wsypywana do tych, do tych zbiorników. Dalej tutaj była doprowadzana nitrogliceryna, która była stosowana jako rozpuszczalnik do nitrocelulozy. Dalej wszystko szło tutaj rurami do maszyn, w których po prostu była mieszana. U góry są podstawy pod beczki. W beczkach znajdowała się parafina i wazelina, po to, żeby całą mieszankę zagęścić. Dalej w maszynach, które tutaj to wszystko mieszały, przygotowywały masę prochową. Dalej to wszystko było pakowane i wywożone dalej tamtą linią kolejową.
I teraz zwróćcie uwagę, zakłady zbrojeniowe, gdzie produkowano materiały wybuchowe. Teraz macie porównanie między tym, co jest faktycznie tu, a tym, co było w Ludwikowicach. Ludwikowice to jest taka popierdółka, jak ja to mówię. Czasami nawiązuję do Ludwikowic, mówię właśnie o zakrzywianiu czasu i przestrzeni. Mówię o niemieckich urządzeniach, które naprawdę były w stanie zagiąć czas i przestrzeń. Ale nigdy nie powiem, że Ludwikowice, yy, zakłady Moltke były zakładami zbrojeniowymi. Słuchajcie, tu jest czterdzieści hektarów. Dobrze mówię? A ile?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
sześćset, sześćset hektarów w całości terenu.
sześćset hektarów, słuchajcie, to jest po prostu ogrom, to jest lotnisko. pięć sześć lotnisk, słuchajcie, i tu produkowano amunicję, tu nad tym yy, działano, a w Ludwikowicach mamy kilkanaście budyneczków, mamy kilka schronów, dwa bunkry i potężną kopalnię, dziurę pod ziemią. Tam była kopalnia Wacław. Kopalnia Wacław istniała od czternastego wieku. Około stu sześćdziesięciu kilometrów chodników. Czyli to, co jest w Ludwikowicach na górze, nie odzwierciedla tego, co jest pod spodem. Żebyście mieli teraz wyobrażenie, tu do Kamila teraz to jest właśnie apel. Mówię, Kamil, tak wyglądają zakłady zbrojeniowe. Dokładnie to, co ty robiłeś, co robiłeś w latach siedemdziesiątych, pracowałeś prawdopodobnie nawet tu. Nie mając o tym zielonego pojęcia, że tu byłeś i pracowałeś właśnie przy nitro czymś tam. Także zwróćcie uwagę, że każdy budynek Był połączony ze sobą siecią takich chodników i tuneli. Dlaczego? Z, ka- z każdego pomieszczenia, z każdego miejsca, gdzie tu byliśmy, zawsze musiała być ewakuacja. Słuchajcie, takich miejsc nie znajdziecie w Polsce praktycznie nigdzie. To jest chyba prawdopodobnie ostatnie zachowane miejsce, jak jeszcze raz to będę podkreślał, dlatego że jesteśmy na terenie Niemiec. Bo gdyby to było w centralnej Polsce, gdyby to było w Riese, gdyby to było pod Wrocławiem, to by była tutaj totalna demolka, śmietnik i to wszystko byłoby zniszczone. Dzięki temu, że przyjeżdżają tu grupy rekonstrukcyjne niemieckie, tak ten teren wygląda. Nie to, że gloryfikuję albo cokolwiek robię. A tam w tamtym końcu jest właśnie winda. Zwróćcie uwagę, małe pomieszczenie, zagęszczenie, produkcja i materiały wybuchowe. Tego w Ludwikowicach nie ma.